Karol Jóźwiak, jestem prezesem firmy Velux Commercial Polska. Bardzo mi miło, że możemy dzisiaj Państwa gościć w tej, wydaje się, bardzo ciekawej lokalizacji w centrum Wrocławia, bym powiedział bardzo klimatycznej. Dzisiejsze spotkanie w tym bardzo klimatycznym miejscu we Wrocławiu, w restauracji Le Gosse, ma na celu przedstawienie naszej gamy produktów architektom, projektantom na przykładzie rozwiązania, które zastosowaliśmy tutaj właśnie w tym obiekcie, dzięki któremu ten obiekt na pewno zyskał na atrakcyjności i powiększył swoją przestrzeń restauracyjną o część atrium, część taką, która wcześniej była zadaszona poliwęglanem i na pewno zyskał na jakości i na tym, że w tym miejscu można przebywać również w dni bardziej bezsłoneczne, a mieć pełne doświetlenie i korzystać z tego światła dziennego, które daje właśnie świetlik w dachu.
Na dzisiejszym spotkaniu rozmawialiśmy o świetlikach modułowych. Bardzo lubimy współpracę z architektami i myślę, że profitujemy z tego i my, i architekci, ponieważ jesteśmy konkurencyjni, a nasze rozwiązania mogą być komponowane w każdym miejscu na dachu. Jesteśmy producentem świetlików modułowych Velux Modular Skylight i Velux Modular Rooflight. Są to systemy, które mogą być szyte na miarę, czyli dokładnie zbudowane pod to, co potrzebuje klient, w zależności od tego, jak wielki ma otwór w dachu.
Jest to jedno z wielu spotkań, które organizujemy w całej Polsce. Myślę, że we Wrocławiu nie ostatnie. I cóż, no, jesteśmy w tej chwili w restauracji Le Gosse, w której zostały zainstalowane nasze wyroby. Chodzi o świetlik szklany V M S. Wygląda tak, jak widać za mną. Jest to świetlik z funkcją wentylacji, sterowany automatycznie, więc spełnia dwie role, a mianowicie doświetla pomieszczenie restauracji, ale również dostarcza świeżego, naturalnego powietrza. Tak jak wspomniałem, organizujemy nasze spotkania cyklicznie w całym kraju. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które dzisiaj zebrały się w restauracji Le Gosse, żeby dowiedzieć się o naszych produktach. Serdecznie podziękuję firmie ARCHevent, która jest współorganizatorem tego eventu. Po wakacjach planujemy następne szkolenia w innych miastach. Prawdopodobnie we Wrocławiu też się spotkamy jeszcze nie raz. Także zapraszam serdecznie. Oczywiście zapraszam do kontaktu ze mną, jeżeli Państwo macie jakieś pytania, służę pomocą, jestem do Państwa dyspozycji. Jesteśmy po to, żeby, żeby pomagać i żeby razem działać.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Paweł Grodzicki, jestem partnerem w pracowni W X C A i dziś częściowo też w kontekście tematów, które wcześniej Państwo jeszcze poruszali, ale przede wszystkim chciałbym zaprosić Państwa do odwiedzenia dwóch budynków, które żeśmy w ostatnim okresie ukończyli w Warszawie, to znaczy Muzeum Wojska Polskiego i Muzeum Historii. Te budynki zostały wymyślone w taki sposób, jak je Państwo za chwilę zobaczą, w oparciu o pewien rodzaj narracji architektonicznej, o której chciałbym dzisiaj tu opowiedzieć.